Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm kropka p l. Witam Was dzisiaj w moim studio. Yy, totalna wichura dzisiaj jest, u Was pewnie też mocno tym wszystkim trzepie. Mam nadzieję, że jesteście bezpieczni, nic Wam złego się nie stało, yy, ani Waszym palmom, to jest chyba jednak najważniejsze. A nagrywam ten film, bo spotkała mnie ciekawa niespodzianka. Nigdy w życiu jeszcze nie dostałem, yy, oczywiście jako Bestpalm, jako Marek Malec, yy, paczki od widza. Okazało się, że jest taki widz koło Dortmundu, Tomas, który bardzo mnie ogląda. <clears throat> Co prawda nie zna polskiego, ale ma żonę, która jest Polką. Pozdrawiamy serdecznie. I przysłał mi paczkę. Zaraz zobaczymy, co w środku jest. Jestem bardzo ciekawy. Zaraz otworzymy i razem przekonamy się, co ciekawego przyszło od Tomasa. Oczywiście wiadomo, że nie będą to czekoladki, tylko coś <laughs> związanego z palmiarstwem. Dlatego czekajcie. Proszę. Jest koperta zaklejona od Tomasa z miejscowości K... Nie umiem tego przeczytać. Castrop Roxel? Nie znam. Dobra. Sprawdzamy. Sam jestem ciekawy. Trochę mi się ręce trzęsą. Co on mi tutaj przysłał? O, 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 o. Ha, to co? Proszę, zobaczcie. Tutaj dostałem Trachycarpus Vinsan trzysta sześćdziesiąt stopni Silver. Nasiona pięć sztuk. Tomas, wielkie dzięki. I tu coś jeszcze mamy. A, jeszcze coś jest. O, jeszcze dwa. Ha! Proszę bardzo. Od Tomasa w prezencie. Trachycarpus Bułgaria dwadzieścia nasion. Żeby ktoś nie mówił, że Bułgaria to jest mój wymysł i że ja mam jakiegoś, że tak powiem, świra, że coś wymyśliłem, to w Niemczech takie rzeczy sadzą. Myślę, że są zadowoleni, bo Tomas mi o tym pisał, że ma w gruncie. Eee, nie jest to mój wymysł. Trachycarpus Bułgaria, dwadzieścia nasion od, yy, od Tomasa. I jeszcze coś mamy ciekawego. Hmm. Trachycarpus, W, Bu, Trachycarpus Wagnerianus Mieszanki z trachycarpusem Nagi. Proszę, proszę, proszę. I tych nasion tu mamy więcej. Wydaje mi się, z tego co mi Tomas mówił, że to są jego prywatne nasiona z jego prywatnej palmy. On ma trachycarpusa wagnerianusa. Obok, nie, obok niego rośnie ten ym, Nagi, to jest, nie wiem, czy on ma na myśli, że to jest Naga Hills, czy, yy, czy to jest jakiś inny? Nagi. To jest taki bardzo mały trachycarpus. On nie dorasta duży. Mm. Co on miał na myśli? Nie wiem, ja się oczywiście dowiem, który to, którego on ma na myśli. W każdym razie jest to bardzo ciekawa hybryda i z tego, co mi mówił, jest wyhodowana u niego Trachycarpus wagnerianus zmieszany z Nagi, czyli chyba z Naga Hills? Tak mi się wydaje. Jeden jest potężny Wagnerianus, a drugi rośnie u niego, yy, znaczy oba rosną u niego. Duży Wagnerianus samica i ten mały Nagi, który ją zapyla. Tomas, vielen Dank. Chyba tak się to mówi po niemiecku. Dziękuję Ci bardzo. Nigdy w życiu nic nie dostałem na firmę yy, i że ktoś mnie ogląda w ogóle. Żebyśmy czegoś jeszcze nie przegapili, żeby może Tomas jeszcze wsadził. Nie. Bardzo dziękuję. Pozdrawiamy, Tomas, Twoją żonę, Polkę, która mówi po polsku. Yy, oczywiście wysiewamy. Wszystkie je wysieję. Yy, albo nie. Któreś z nich przeznaczę na konkurs. Może macie pomysł na jakiś ciekawy konkurs, szczególnie te od Tomasa. Bułgary zresztą też. Wszystkie mogą, może pójdą na konkurs. <coughs> Tomas, jeszcze raz wielkie dzięki. Jeżeli macie jakiś pomysł, jaki to mógłby być konkurs, to bardzo będę wdzięczny, podrzućcie pomysł i rozlosujemy te nagrody wśród, wśród palmiarzy, tak? Te nasiona. Niech każdy sobie wysieje i niech się cieszy. Ja oczywiście przecież nie będę ich sprzedawał, skoro sam dostałem je za darmo. Bardzo dziękuję. Pamiętajcie, że zapalmiamy Polskę. Subskrybujcie kanał, dawajcie łapy do góry i jak ktoś chce, możecie napisać, o czym jeszcze chcielibyście zobaczyć filmy. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę Wam wspaniałego dnia, żeby ta wichura jak najszybciej przeszła i przyszła wiosna. Dzięki. Trzymajcie się, cześć.